Soczek, masz wodę. Fajnie tutaj, bardzo podoba mi się. Co chcesz? Sok? Tak?
Jabłkowy chyba, tak?
Tak. Czy pomarańczowy wolisz?
Mogę ten, co ty, spróbuję też.
To fajnie, podoba mi się. Jak od razu mi się spodobało, jak tu weszłam. Serki. Dzisiaj śniadanko w Harrachov. Kawka, takie różne. Miodzik wzięłam taki na spróbowanie i nie wiem, co to jest, jakąś kiełbaskę. Smacznego. Zimno jest, czuć to. Słabo tutaj chyba ogrzewane w hotelu. Ale fajnie jest. Tutaj są jeszcze jakieś osoby. Tam jest duży wybór taki. Fajnie jest i zaraz idziemy na pociąg, chyba nie pójdziemy, musimy wzywać służby. Nie, pociągi nie jeżdżą i nie ma jak wrócić do Warszawy, będziemy samochodem wracać. Na razie zjemy i zobaczymy, co dalej. Kiepsko jest, bo są odwołane pociągi z Harrachov.
Chyba tak.
Wczoraj jeszcze jechaliśmy, a dzisiaj już chyba nie ma. Komunikacja zastępcza. Komunikacja zastępcza też pewnie odwołana, bo w Jeleniej Górze to była i nie było, nie wiadomo, nie? Dobra, smacznego. Pada, niestety. Taka pogoda <laughs> wypadna. Taka jest pogoda, kościół widać. Stan rzeki trochę, chyba stan rzeki się obniżył, mimo tego, że pada cały czas.
Teraz się troszkę podnosi, ale jest niższy od wczorajszego dnia.
Niższy stan rzek, ale i tak, znaczy to jest i tak wysoko, bo ona wylewa już prawie. Coś tam jedzie chyba. Jakieś samochody. Czy oczekiwanie na kierowcę. Jedzie. <laughs> Jedzie.
Patrz.
O, jest. Jest kierowca. Patrz, widzisz. Karkonoskie. Fajne. Nie da się jechać pociągiem, to pojedziemy samochodem. A że tutaj nawet radio nie dosięga, nie?
Tak.
Fale. Nie ma radia. Wieś taka troszeczkę.
Tak.
Myślałam, że to będzie takie większe miasteczko.
Że nikogo nie widać praktycznie.
No.
Nie ma życia prawie, że.
Nie ma, nie.
Że w jakimś Terespolu czy coś.
Ale jest za to Lidl.
Jip.
Jak? Kik?
Jip. Jip. Tu jest, o.
A, myślałam, że to Lidl. Szklarska Poręba, fajnie. Wczoraj komunikacją zastępczą to też tędy. Kopo odwoływane, Kotlina Kłodzka zalana cała. Komunikacja zastępcza odwołana. Pociągi nie jeżdżą. Nie spodziewałam się tego. Miało być tylko we Wrocławiu, tak, nie? Tragicznie. Co?
Tak.
No właśnie. No Dolny Śląsk tak, ale że we Wrocławiu to najbardziej, a wiesz, mówię, pojadę poza Wrocław, to tak może nie będzie, no a tu się okazuje, że cały Dolny Śląsk.
Czechy.
Czechy też, no. Wysokie rzeki, stany rzek.
Jak ludzie w Płocku są czy gdzieś, to już nie wrócą po prostu.
No. I teraz plany się zmieniły, nie? Mieliśmy Orzeszkową z Jeleniej Góry jechać, a pojedziemy, no musimy samochodem pojechać do Wrocławia, a z Wrocławia pojedziemy panoramą.
Tak wrócić.
No nie, nie było jak wrócić.
Nawet jak autobusy odwołują.
I nie wiadomo do kiedy tak będzie, no bo to się dopiero zaczęło.
Że dopiero we wtorek ma nie padać.
No, tragedie to są. Zobacz, ile ludzi było ewakuowanych. Nie ma w domach ich teraz, nie wiadomo gdzie. Powódź ta sama, co z 97. Tak samo Kłodzko zalane było. Teraz jak ja widzę na zdjęciach. A zatrzymaliśmy się w Harrachowie tylko dlatego, że w Szklarskiej nie było ciekawych hoteli, nie?
A drogie były bardzo.
I też drogie były, no.
Ale tak w ogóle ze śniadaniami tak słabo jakoś było, nie?
Tak.
A nie ma za bardzo gdzie z rana zjeść.
A to fajnie.
A w Harrachowie tak. Było śniadanie, więc mówię, to tam lepiej. No jedziemy do Wrocławia i zobaczymy, co dalej, nie? Z Harrachowa chciałam nagrać czeskie, a z Szklarskiej do Jeleniej mieliśmy jechać kolejami dolnośląskimi, a później Orzeszkową. No ale trzema pociągami, ale się nie udało. Dobra, tam. Tu się leje. Do domu.
No.
Wczoraj, jak przyjechaliśmy do Harrachowa, to jeszcze przyjechaliśmy pociągiem, ale wieczorem już nie było pociągów.
No, tak.
Dzisiaj też nie ma. Czy jest? Czy oni wznowili?
Może tam parę jest, a później znów nie będzie.
No ale i tak z Jeleniej Góry to problem jest jakiś, tak? Nie, nie jeżdżą.
Tak, no tak.
No, odwołane coś. Komunikacja zastępcza.
No bo ta skarpa padła.
Co z tego, że komunikacja, powiedzą, zastępcza, jak w ogóle nie przyjeżdża? A wczoraj nie przyjechała komunikacja zastępcza, jak byliśmy, nie?
No. Tak.
Ja dzwoniłam na infolinię i co? Ona mówi, przecież jest komunikacja, my 2 godziny czekamy, a to nie wiedzieliśmy. Wiesz, tak na infolinię. Tu woda też stoi, zobacz. To jest przecież pole orne. To nie jest rzeka. Zobacz, nie?
Mhm.
No pola, no. Zalane wszystko. Domu. Wrocław tak wygląda. Nie pada. Czwarta godzina. O, zamiast pojechać Orzeszkową, to nie było jak. Trzeba pojechać innym pociągiem. Więc idę na drugi peron.
Pociąg osobowy BA do stacji Jelcz-Laskowice przez stację Wrocław Stolczyce, Jelcz-Miłoszyce stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:21. Osobowa Straży, Warszawa Centralna, wjedzie na tor czwarty, przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 17, 16, 15 znajdują się na Ze stacji Białystok. Planowy przyjazd o godzinie 16:18, przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut. Za opóźnienie uprzejmie przepraszamy. Wielkość opóźnienia może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Pociąg Intercity Matejko ze stacji Przemyśl Główny do stacji Szczecin Główny. Planowy przyjazd o godzinie 16:20.
Tu. Dzisiaj jest dużo ludzi.
Pociąg osobowy do stacji Wałbrzych Główny przez stację Kąpiel 27.
Jak do Orzeszkowej. No. Nie można wsiadać tędy, tylko tędy.
Ze stacji
Czekamy, nie?
Tak, 11 minut.
Tam trzeba wsiąść. Tym pociągiem jadę.
Cały pociąg?
Tak. Aha.
Pełne obłożenie.
Pełne obłożenie <laughs> panoramy. Rzadko się zdarza. Ale dzisiaj poodwoływane są pociągi. Jelenia Góra zalana, Kłodzko zalane. Nic nie jeździ. Tylko pociągi z Wrocławia. Znaczy tam może jeżdżą gdzieś, ale nie wiadomo, to ryzykowne jest. Więc z Wrocławia jadę. Trzeba iść do wagonu, który jest nasz. Nie można po innych wagonach chodzić.
Stacji Warszawa Wschodnia, ze stacji Wrocław Główny do stacji Warszawa Wschodnia. Następne zatrzymanie pociągu, stacja Opole Główne.
To już głośno. 3 minuty jeszcze. Ale to i tak podjechałbym dłużej niż tam dalej.
Albo my nie wysiadamy, nie? Udało się dojechać, no 15 minut opóźnione, ale...
W kierunku stacji Białystok, Gdynia Główna, Warszawa Lotnisko Chopina.
Będzie zachodnia.
Podróżni przesiadający się do innych pociągów, zwróćcie uwagę na komunikaty informacje stacyjne.
W Szklarskiej Porębie w kurtce ledwo wytrzymałam, tak zimno było w tej cienkiej kurtce, a tutaj jest ciepło. 20:20 przyjazd, a jest 30. Opóźnienie 10 minut tylko.
Warszawa Zachodnia, Żelazny Skierniewice Kolusz odjedzie z toru szóstego przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzmy Państwu przyjemnej podróży. Ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzmy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Ekspres Intercity Panorama ze stacji Wrocław Główny pierwszy przy peronie drugim. Pociąg Ekspres Intercity Kolumba ze stacji Gdynia Główna do stacji Kraków Główny przez stację Warszawa Zachodnia jedzie na tor czwarty przy peronie trzecim.
Rachowa nie mogłam dojechać do Jeleniej Góry, z Jeleniej Góry nie mogłam dojechać do Wrocławia. Pociągi były bardzo zatłoczone, było więcej pasażerów niż zwykle. Dużo osób się przemieszczało po Dolnym Śląsku, nie tylko ja. Osoby miały zaplanowane nie tylko wyjazdy turystyczne, ale inne, więc musiały przedostać się między miejscowościami, które były zajęte przez wodę. IC Orzeszkowa, którą chciałam się przejechać, niestety nie udało mi się do niej dojechać. Tak więc nie tylko ja pchałam się w te rejony, ale cała Polska jeździła wtedy i wszystkie pociągi były zatłoczone. Gdybym tylko ja się wybrała, to bym sama jechała w pociągu. Niestety nie było miejsc, nie można było zakupić miejsc, wszyscy się przemieszczali w rejony powodziowe i wracali z tych rejonów i tak to wyglądało. Udało się wrócić na czas, tylko trzeba było trochę pomyśleć. Obecnie w te rejony jeździ dużo osób. Ludzie wyjeżdżali w różnych sprawach, stąd zatłoczone maksymalnie pociągi. W Wrocławiu nie działo się nic w czasie, kiedy ja byłam, w Jeleniej Górze również. Tereny nie były jeszcze objęte powodzią. Dopiero kiedy ja już wyjechałam, to zaczęły się powodzie. Dziękuję za obejrzenie, polub mój film, obejrzyj inne moje filmy. Do zobaczenia.